Sid Wielki bezkrwawo przejął tron i wprowadził monarchię. Zastał Polskę kablową, to zostawi bezprzewodową.
Nie, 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 uchowaj Boże, żadnej korony. Proszę Państwa, to zaraz Państwa poproszę.
Ale Sid Wielki wybrał panią na królowę i liczy na potomstwo.
Ale ja się nie zgadzam. Słuchajcie panowie, ale robicie po prostu zamieszanie mi na zajęciach.
Czy Sid jest sexy?
Nie, nie wiem, nie znam się. Może być.
On jest sexy?
No seks, dlaczego?
A jakbyś miał zostać jego królową, to zgodziłbyś się?
A nie, ja wolał siebie Afryce.
Nie? Czemu? Panowie, panowie! Czy Sid jest sexy?
Kto?
Czy jest sexy?
No mi się ruchać nie chce.